Witajcie kochani ponownie na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na kolejny film, trochę inny niż zawsze. Mianowicie dzisiaj recenzja kart, moich ukochanych kart runicznych, obrazkowych The Power of the Runes Voenixa, Thomasa Vömela. Po polsku wydanie to było Magia Run wraz z książką. Myślę, że o książce zrobię oddzielny film, więc dzisiaj się nie będę nad tym skupiać. Natomiast ja mam trzy wydania tych kart. Wydanie, to nie było pierwsze wydanie tych kart, ale takie najstarsze, gdzie były same karty wydane przez AGM Mülla w zwykłym takim kartonowym pudełeczku. Drugie wydanie, które wyszło właśnie wraz z książką w takim dużym, twardym pudełku. Tu były karty, no i oczywiście ta książeczka, o niej może przy innej okazji, oraz nowe wydanie wydane przez US Games Systems i również te karty posiadam. No i dzisiaj chciałbym Was zaprosić na opowieść właśnie o tych kartach. No cóż, ja może schowam na razie te pudełeczka i przyjrzymy się temu, co jest naszym dzisiejszym głównym tematem. Wyjmę sobie tylko może różdżkę i będzie mi troszkę wygodniej pokazywać. Więc kochani, tak jak powiedziałem, mam trzy talie tych kart, moje najstarsze, już prawie 11-letnie, no prawie nieużywane nowsze karty, które potem kupiłem, jak wyszła właśnie też książka, i karty w nowym wydaniu z nową koszulką. Tak jak widzicie, stare wydania miały koszulkę czarną z takim pomarańczowo-czerwonym znakiem, natomiast to nowe wydanie jest takie kolorowe z białym znakiem. No i cóż kochani, tak jak możecie zobaczyć, te karty przeze mnie są już dość wypracowane, bo tak, i są już nieco mniejsze. Jak możecie zauważyć, rogi są już przetarte, no i w ogóle te karty są już bardzo, bardzo przetarte. Jedna z tych kart też uległa mi trochę zniszczeniu podczas oczyszczania nad świecą. Tak się troszkę wygięła, no i to przy pracy nie było zbyt wygodne, stąd no, te karty bardzo lubię, darzę je ogromnym sentymentem, to jest nie zawsze dobrze się z nich wróży, dlatego że czasami po prostu sięgając już się troszkę wypracowały, natomiast na samym początku często po prostu ta jedna runa mi wychodziła, więc może te karty w sumie odłożę i będę Wam pokazywać na tych prawie nowych i porównamy sobie też te dwa wydania.
Przewrócę karty i będziemy się przyglądać. Na pierwszy rzut oka nowe karty, to nowe wydanie. Przyjrzyjmy się w ten sposób. Jest na pewno troszkę grubsze. Te karty są grubsze, są sztywniejsze, są laminowane w tym nowym wydaniu, w tym starym są takie bardzo giętkie, natomiast te już są dość sztywne. Tak jak mówię, wydaje mi się, że są nie laminowane, przepraszam, tylko lakierowane. Te stare wydanie takie nie było. Muszę przyznać, że tamte karty mam 11 lat i wyglądają całkiem naprawdę dobrze, a był taki czas, że bardzo dużo ich używałem. Natomiast te karty mam chyba już 2 lata i muszę przyznać, że one prawie się póki co nie starzeją, więc są naprawdę bardzo dobrze wykonane. Ale analizując same karty. W nowym wydaniu pierwsza runa, runa Fehu. Tutaj może nieco bardziej wyraźne są kolory, nieco ciemniejsze, ponieważ ta talia jest osadzona właśnie w życiu, nawet nie tyle co w życiu, przedstawia często też właśnie bogów z tej mitologii nordyckiej, ale także no jakby zamierzchłe czasy życia tamtej ludności, to one się do tego czasu odwołują. Symbol bydła jako symbol bogactwa oczywiście tutaj taka została zastosowana, tak zostało po prostu przedstawione te karty jako bogactwo, czyli bydło. No w tamtych czasach na pewno to było bogactwem. Nie możemy temu zaprzeczyć. Druga runa, runa Uruz, runa przedstawiająca oczywiście Tura, runa zdrowia, runa natury, stąd dużo zielonego koloru. I muszę powiedzieć, że w nowym wydaniu chyba nieco bardziej ten kolor jest taki malachitowy w porównaniu do tego, który jest taki bardziej zielony, zielony. Natomiast jak widzicie, te karty praktycznie się niczym nie różnią. Znowu nowe wydanie, może troszkę bardziej intensywne w kolorach niż wydanie stare. Tutaj też jest troszkę inna czcionka, jeżeli się przyjrzycie, zwłaszcza jeśli chodzi o cyfry i litery. Tutaj jest tak jakby była boldem, natomiast tutaj jest niezboldowana. No i muszę Wam przyznać, że no tak jak mówię, tutaj te kolory są nieco bardziej intensywne, te karty prawie niczym się nie różnią. Kolejna karta, runa Ansuz, Odyn siedzący, grający na harfie. Mamy kruki, mamy Róg. No te karty właściwie się praktycznie niczym nie różnią. W ogóle ta talia jest przepiękna, bardzo Wam polecam, jeżeli z runami pracujecie. Kolejna karta, runa Raido, runa ruchu, podróży. Możecie zauważyć, że tutaj w nowym wydaniu zostały dodane dwie gwiazdy, czego w starym wydaniu nie było i to jest właśnie chyba jedna z dwóch różnic w tych taliach, którą zaobserwowałem. Kolejna karta, runa Kena, skuj żelazo póki gorące, przedstawia kowala, no i właściwie karty są bardzo wręcz identyczne. Kolejna karta, runa Gebo, runa miłości, połączenia się dwojga osób, tak jak możemy zauważyć na karcie, oczywiście fizycznie, ale także poprzez ich duszę jest połączenie ich dusz, ich aury się oczywiście łączą w tymże zjednoczeniu. No i połączenie mentalne, chociaż tutaj jak przeczytamy książkę dołączoną do kart, no to mamy tutaj mowę o połączeniu trzeciego oka pomiędzy tymi osobami. Kolejna runa, runa Wunjo, runa radości, szczęścia, przyjaźni, zabawy. Człowiek w karczmie, właściwie karta się niczym praktycznie nie różni. Kolejna runa, runa Hagal. Mamy kapłana z tajemniczym symbolem, jednym, drugim, władający też żywiołami. Tutaj jest przedstawiony stary symbol runy Hagal z tych promieni, które wychodzą z dłoni maga. No i oczywiście mamy drzewo. Te osoby, które z runami pracują, na pewno wiedzą, że to przedstawienie runy Hagal ma znaczenie podczas chociażby gradobicia. Może dojść do przewrócenia się drzewa. No, pokaże wtedy on swoje korzenie, no i zobaczymy, czy faktycznie idziemy drogą, którą powinniśmy iść. Runa Naudis, runa nadziei, no tutaj w sanskrycie właściwie bardziej powinno pojawić się ognisko. W ogóle ten symbol runy Naudis przedstawia dwa drewienka ocierane o siebie, które mogą wskrzesić ogień, natomiast tutaj autor przedstawił rozbitków na tratwie, którzy próbują się uratować przed gniewem natury. No ale jak widzicie na obu kartach, bo ona właściwie niczym się nie różni, tam może ma troszkę bardziej ciemniejsze i głębokie kolory, płyną do światła, zatem jest szansa, że zostaną uratowani. Runa Isa, zamrożona norna teraźniejszości. Tak jak wiecie, runa Isa symbolizuje wstrzymanie, zatrzymanie, stąd Takie przedstawienie tej karty, bardzo ona mi się podoba. Runa Jeran, runa zbiorów, mamy drzewo, no i oczywiście mamy żniwa. To też jest runa roku i cykliczności, stąd różne pory roku przedstawione na jednym drzewie. No i jako runa pracy właśnie przedstawia osoby pracujące podczas zbiorów. No ale też, jak widzicie, chwila odpoczynku pomiędzy tą pracą się znajdzie. Też runa Jeran mówi, co zasiejesz, to zbierzesz, dlatego to przedstawienie bardzo w tej talii mi się podoba. Runa Iwas przedstawiająca myśliwego, ona mówi bardzo mocno o naszym umyśle i o tym, nad czym jesteśmy skoncentrowani. Właściwie karta jest identyczna w obu wydaniach. Runa Pertro również bardzo podobnie, właściwie jest identyczna. Mamy trzy prząśniczki losu, runę Norny teraźniejszości, która rzuca wyrocznie, no i będzie miała wpływ na kreowanie zarówno tej przeszłości, naprawianie i uzdrawianie, jak również na przyszłość. No i oczywiście runa Norna przyszłości, która w każdej chwili może naszą nić życia przeciąć. Runa Algiz przedstawiająca Walkirię. Oczywiście skoro runa Algiz, to musi być łoś, no bo wiemy, że Algiz oznacza dosłownie łosia. Dlatego mamy Walkirię, która jedzie na łosiu. Mamy tutaj też symbol tęczy, jako symbol też innego świata mamy łabędzie. No i tutaj właściwie karta jest identyczna, może ta jest nieco bardziej zielona w swojej poświacie, co najbardziej widać właśnie przy tej postaci łosia, ale także wzdłuż, nie wzdłuż, tylko wokół Walkirii, natomiast tutaj ona jest taka bardziej żółta. Runa Sowillo, tutaj może nieco bardziej intensywne kolory, wojownik światła z tarczą. Runa Tiwaz, runa samoofiarowania. Mamy wojownika, który trzyma włócznie, w tle wojna, więc tak wygląda ta karta. Runa Berkano i ona chyba jest kolorystycznie akurat najbardziej zmieniona w starym i nowym wydaniu, dlatego że tutaj ten zielony jest taki bardziej intensywny, tutaj jest on taki bardziej Blady, może nieco. Oczywiście przedstawia ona trzy kobiety, młodą dziewczynkę, matkę i wiedźmę staruchę. No i oczywiście przedstawia brzozy, bo Berkano to brzoza. Zatem element brzozy musiał się pojawić, brzozy jako też pionierki życia, no i taka bardzo żeńska energia. Runa Ehwaz, która jest najbardziej zmieniona, jeśli chodzi o sam rysunek, dlatego że zmienił się hełm u naszej postaci jadącej na białym koniu. Na koniu, dlatego że Ehwaz to po prostu koń. Runa Mannaz, tutaj może nieco bardziej czerwone kolory, tutaj może nieco bardziej jasne, troszkę więcej pomarańczowego. Oczywiście runa intuicji, stąd silnie zaznaczone trzecie oko u tej postaci na karcie. Runa Laguz, runa powolnego wzrostu, ale też czasami zatrzymania. Przedstawia tutaj dziecko zawieszone pomiędzy niebem a ziemią. No i to dziecko się wybiera prawdopodobnie na ziemię. Kolejna runa, runa Ingwaz, runa bardzo silnej mocy, często ukrytego potencjału. Przedstawia oczywiście boga Ing. No i tutaj ta poświata, tak jak w przypadku runy Algiz, jest bardziej żółta, tutaj może nieco bardziej zielona. Runa Dagaz, przedstawiająca Odyna, który otrzymał od bogów runy i przekazał je ludziom. Mamy runa Dagaz jako portal, runa Dagaz jako runa transformacji, więc ten portal jest bardzo wymowny. No i że jest to runa bardzo silnie magiczna, przedstawia właśnie też Odyna siedzącego nad ogniskiem. I runa domu, runa Odala, przedstawiająca dom, przedstawiająca wielopokoleniową rodzinę, na obu wydaniach właściwie taka sama. I runa Wyrd, którą bardzo lubię, jej przedstawienie w tej talii. Tutaj może ta poświata jest nieco większa niż w nowym wydaniu, natomiast karta jest właściwie identyczna. Kochani, to by było na tyle. Bardzo serdecznie Wam polecam te karty, bo naprawdę są to chyba najpiękniejsze obrazkowe karty runiczne, które naprawdę przekazują energię run, więc bardzo Was zachęcam do zakupu. No teraz znajdziecie tylko to nowe wydanie. Natomiast, tak jak mówię, ono też jest bardzo pięknie wydane. Na pewno na długo Wam posłuży. No i cóż, bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, możecie dać łapkę w górę, zasubskrybować mój kanał. No i do zobaczenia w kolejnym filmie, kochani.